Minecraft Film zadebiutował już na wielkim ekranie i chcę się z wami podzielić moją opinią bez spoilerów na temat tego filmu i czy po prostu ta produkcja jest warta obejrzenia. Strzel proszę łapkę w górę, a ja lecę z tematem. Generalnie cała historia filmu toczy się jakby bez zaskoczeń. Wszystko, co pokazano, to już wszystko widzieliśmy wcześniej w trailerach. Można było się domyśleć, o co tam będzie chodzić. No więc tutaj niestety nie wymyślono nic kozackiego, czyli nie ma się po prostu czym zaskoczyć. Moje zarzuty co do filmu ogólnie, no to za szybko toczyła się akcja. To niestety dało się odczuć. Po prostu bardzo szybko przeskakiwano z jednego wątku do drugiego. W ogóle nie było takich przystanków praktycznie, żeby trochę akcja spowolniła. Tak naprawdę to tylko jeden taki zauważyłem. Miał on miejsce, kiedy przedstawiono nam właściwie kolejne postaci, czyli Natalii, Henry'ego, Don i oczywiście Śmieciarzynę. Wtedy akcja zwolniła i ten fragment mi się podobał. Może nie był on jakoś bardzo związany z Minecraftem, bo wtedy dopiero poznawaliśmy te postaci, no ale jednak mimo wszystko bardziej mi się podobał, bo w końcu była chwila oddechu. No i niestety po tym krótkim fragmencie znowu akcja toczyła się niesamowicie szybko. I szczerze mówiąc, jak film się kończył, to ja tak sobie pomyślałem, ej, to już? Nie, niemożliwe, przecież to miało lecieć 2 godziny, chyba coś w tym stylu. No ale niestety wyszło to tak, a nie inaczej i ja nie jestem z tego powodu za bardzo zadowolony. Moim zdaniem powinno być więcej takich fragmentów, gdzie po prostu film toczyłby się troszkę wolniej, gdzieś tam, nie wiem, rozwinąć trochę dialogi i byłoby dużo, dużo lepiej. I też niestety druga rzecz, do której muszę się przyczepić, zaczynamy od minusów dzisiaj niestety, to cringe'owy pierwszy kwadrans. Dosłownie pierwsze 10-15 minut filmu to ja nie wierzyłem, że to jest Minecraft film. Nie wiem, może ja po prostu jestem jakiś inny albo za stary na to. Po prostu akcja toczyła się bardzo, bardzo, bardzo szybko, tak jak już mówiłem przed chwilą, ale też było pełno jakichś cringe'owych scenek. Po prostu nie wierzyłem, że to jest Minecraft film. No ale na szczęście te pierwsze 10-15 minut jakoś udało się przetrwać i potem stało się to, na co liczyłem, czyli po prostu już zaczął się tak jakby normalny film, o ile można to tak nazwać. Naprawdę było widać taki przeskok, że ta jakość filmu poszła trochę do góry, nawet bardzo, bo te pierwsze 15 minut to po prostu nie dla mnie. Też w niektórych miejscach filmu niestety film nie za bardzo kleił się z rzeczywistą rozgrywką. Jak będziecie oglądali film, to pewnie sami to zauważycie, że niestety w niektórych miejscach zostały podmienione różne rzeczy na jakieś inne, dziwne. Nie będę wam zdradzał gdzie, co i jak, ale zwróćcie sobie na to uwagę, bo jest kilka takich miejsc w filmie, w których po prostu dzieją się jakieś dziwne rzeczy. No ale wiadomo, jest to film, więc trzeba było to trochę urozmaicić i myślę, że można byłoby to po prostu wybaczyć twórcom. Kolejna fajna rzecz tym razem to sympatyczne smaczki dla fanów gry.
I tutaj znowu niestety bezpośrednio nie mogę powiedzieć, o co chodzi. Mogę wam tylko powiedzieć, żebyście, jeśli nie oglądaliście jeszcze filmu, no to zwróćcie sobie uwagę, gdy będą przedstawiali śmieciarzynę i jak śmieciarzyna coś tam będzie, nie będę mówił, co będzie robił, ale zwróćcie uwagę na ten fragment, bo tam też pojawi się kilka fajnych smaczków dla fanów Minecrafta. Kolejny taki smaczek pojawił się we wiosce Midport, więc też to miejcie na uwadze, chociaż w sumie nawet bohaterzy na to zwrócili uwagę i jakby to powiedzieć, było to bardzo zauważalne. Nawet jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi, no to byście po prostu zauważyli, że faktycznie to ma być coś skierowanego dla fanów Minecrafta. No oczywiście jest też ta scena z waleniem wiadra, którą widzieliśmy już w trailerze, więc o tym mogę na spokojnie powiedzieć. I też będzie taka scena jedna w restauracji, to też już chyba widzieliśmy na zwiastunie czy na jakimś spocie reklamowym, jeśli się nie mylę. To też zwróćcie sobie uwagę na obsługę, kto tam będzie, bo tam też będzie kolejne puszczenie oczka dla fanów Minecrafta. Niestety tylko przez ułamek sekundy, ale naprawdę będzie to zauważalne. Kolejny plus w tym filmie, no to fajne zaprezentowanie twórców modyfikacji. Oczywiście, tak jak już od kilku miesięcy wiedzieliśmy, Henry jest przedstawicielem twórców modyfikacji do Minecrafta i muszę przyznać, że naprawdę fajnie to wyszło. Dużo takich nowych, unikalnych rzeczy wykraftował, może nawet stworzył, bym powiedział, bo nie tylko tak jak widzieliśmy w tym filmie, no dobra, w sumie w filmie widzieliśmy praktycznie tylko to, co było w zwiastunach, czyli ten pistolet ziemniaczany. I jeszcze, no jak ktoś zwrócił kiedyś uwagę w jakimś zwiastunie na golemy, no to będzie wiedział, o co chodzi. Ja tu może nie będę tego jeszcze zdradzał, bo pewnie mało osób to zauważyło, a naprawdę będzie to coś grubego. No więc ten Henry akurat fajnie tutaj wyszedł. Choć niestety tego samego nie mogę powiedzieć o postaci na przykład Don, bo Don po prostu w tym filmie była niezauważalna. Nie wiem, po co ona tam była w tym filmie, no ale zresztą sami zobaczycie. Ona w sumie tam kilka razy tylko coś skomentowała, raz brała udział w jakiejś akcji i tak naprawdę to gdyby jej nie było, to ja bym się chyba nawet nie za bardzo zorientował. Tak jak widzieliśmy już na zwiastunach, w filmie będzie wioskowy głupiec i jemu będzie poświęcony osobny wątek, który gdzieś tam czasem będzie nam przerywał te szybsze akcje i poznamy jego, że tak powiem, krótką historię w zwykłym świecie. O tym mogę na spokojnie powiedzieć, bo to już też widzieliśmy w zwiastunach. Ważne też będą dwie sceny po napisach. Jedna scena po napisach nie będzie może jakaś taka bardzo szałowa, chociaż w sumie ja się zaskoczyłem, gdy ją zobaczyłem. Ona będzie podczas napisów. W sumie zaraz jak się skończy film, to na początku napisów będzie w takim okienku jakby pokazana ta scena. Nie jest ona długa, ale całkiem przyjemna. I jeszcze po zakończeniu wszystkich napisów pojawi się druga scena po napisach i ona już jest naprawdę troszkę grubsza i bym powiedział, że zostawia nam otwartą furtkę do ewentualnej kontynuacji filmu.
Nie będę zdradzał, co się tam dzieje, bo to by był za gruby spoiler, więc poczekajcie, aż się napisy całe skończą i zobaczycie sobie tą scenę. No i znowu wracamy do minusów, bo niestety nie wszystkie żarty wychodziły, że tak powiem, bohaterom. Nie wszystkie żarty były udane i często, no dobra, może nie tak często, ale czasem po prostu mroziło, jak się tego słuchało. Chociaż też nie ukrywam, było kilka śmiesznych żartów, przy których naprawdę można było się pośmiać i też kilka razy się uśmiałem, oglądając ten film. Muzyka w filmie jest całkiem przyzwoita. Były oczywiście piosenki, tak jak mogliśmy się domyślać przed filmem. Nie przeszkadzały one za bardzo, powiem nawet więcej. Niektóre z nich były całkiem przyzwoite, w szczególności jedna, w sumie chyba tylko jedna. Ona mi się akurat bardzo spodobała i nawet zapadła mi w pamięć, pewnie zwrócicie na to uwagę. Chociaż jak oglądałem ten film, no to wydawała mi się troszkę taka bez sensu, cringe'owa, ale teraz jak sobie to wspominam, no to muszę powiedzieć, że całkiem przyjemna była. Jeśli chodzi o efekty specjalne, no to muszę przyznać, że były one całkiem dobre. Podczas oglądania filmu nie zauważyłem jakichś takich większych problemów z efektami specjalnymi, więc na to narzekać, że tak powiem, nie można, przynajmniej z mojej perspektywy, bo to jest tylko moja opinia. Chociaż w jednym momencie pojawił się taki creepy wieśniak, zauważycie go z pewnością. Będzie on jeszcze we wiosce Midport. Zwrócicie na niego uwagę na 100%, gwarantuję wam. On po prostu wyglądał jakoś tak dziwnie. Niekomfortowo się czułem, kiedy musiałem na niego patrzeć. Ale na szczęście chwila akcji przeleciała i już poszliśmy dalej. No i co? Jeszcze wyróżniłem sobie tutaj dwa takie komentarze od moich widzów, gdzie poruszyli ważne kwestie i chciałbym je tutaj przytoczyć, bo myślę, że fajne zdania tutaj, fajne opinie skleili na temat filmu. Jasiozaur pisze: film nie był jakiś niesamowity, miałem parę myśli, jak można było rozwinąć pewne kwestie lepiej i definitywnie nie jest to idealna wizja filmu o Minecraft. Mimo to kilkanaście razy się zaśmiałem i cieszyłem się z widoku znajomych rzeczy. Właściwie nie było w tym nic takiego, co by mi się definitywnie nie spodobało. Co najwyżej mam parę mieszanych odczuć, jak w związku ze wspomnianym tempem filmu. Dla mnie również było za szybkie, ale z drugiej strony filmom z kategorii PG jest to już chyba wskazane, by nie trwały więcej niż 2 godziny. Słyszałem nawet opinię, że to nawet lepiej, bo film się nie dłużył. Podobał mi się jednak przekaz odnoszący się do tego, iż, no i tutaj tego nie zacytuję, bo to już będzie lekki spoiler do filmu, no i tak można byłoby wymieniać dalej. Gracze Minecrafta nie są identyczni, są w różnym wieku i o różnych preferencjach rozgrywki i z tego powodu jestem przekonany, że opinie w różnych aspektach będą mieszane. Ja jednak nie żałuję. Miło było wyjść z kolegami, trochę się wyluzować i zapomnieć o pracy i studiach przy głupiutkiej bajeczce. Moja ocena filmu 6,5 na 10, ocena seansu 9 na 10. I jeszcze drugi taki całkiem przyzwoity komentarz sobie tutaj przygotowałem.
Autorstwa The Real Green Ninja. On tutaj pisze: poszedłem na ten film, by się pośmiać i spełnił on moje oczekiwania, dobrze się bawiłem. Jeśli ktoś chce iść na ten film dla fabuły, to nie polecam. Sama fabuła jeszcze jakoś by przeszła, ale minus był taki, że całą fabułę mogliśmy wywnioskować z trailerów. Kolejnym minusem jest to, że historia dzieje się za szybko. Niektóre sceny mi się bardzo podobały, jak na przykład ta z Endermanem, plus no niestety to muszę zacenzurować, oraz ta, gdzie Steve mówi, no i kolejny spoiler, więc tego wam nie mówię. U mnie w kinie również jak Steve powiedział zwą mnie Steve lub kurzy jeździec, to wszyscy klaskali. Podsumowując, na ten film trzeba iść dla rozrywki, a nie dla fabuły. Biorąc pod uwagę całokształt filmu, postawmy sobie fundamentalne pytanie. Czy warto obejrzeć Minecraft film? Uważam, że dla fanów Minecrafta jest to naprawdę warta obejrzenia produkcja. Jeśli znasz się na Minecrafcie, to z pewnością będziesz się dobrze bawił podczas oglądania tego filmu. Oczywiście jest tam kilka nieścisłości, jeśli chodzi o parzystość z właściwą grą, ale można na to przymknąć oko. Różnorodne smaczki dla fanów, o których nie wspomnę, by nie zdradzić szczegółów fabuły, stanowią naprawdę niezłą gratkę dla graczy. Jeśli jednak nie jesteś graczem Minecrafta, to raczej nie znajdziesz tam nic dla siebie. Historia nie jest jakoś powalająca, wszystko toczy się w ekspresowym tempie i różne wątki nie zostały wystarczająco rozwinięte. Natomiast jeśli obejrzałeś już film Minecraft, to gorąco polecam zapoznać się z nowym serialem ze świata Minecrafta zatytułowanym Minecraft Universe Online. Przedstawia on historię niesamowitego serwera Minecraft, który wciąga graczy do gry i nie pozwala im się z niego wydostać. Po obejrzeniu pierwszego odcinka odczuwałem nostalgię i tak zwany klimat Minecrafta 2012. Warto wspomnieć o tym, że w serialu mają szansę pojawić się znane głosy postaci z ulubionych bajek. Niebawem pojawi się Wojciech Malajkat, czyli m.in. głos Kota w butach i Mańka z epoki lodowcowej, a także Jan Peszek podkładający głos mistrzowi Shifu z Kung Fu Pandy czy Syriuszowi Blackowi z Harry'ego Pottera. Ja sam również niedługo tam wystąpię. Pierwszy odcinek już teraz dostępny jest do obejrzenia na kanale mcuo.pl, link zostawiam wam w opisie, a tymczasem zapraszam na jego krótki fragment.
W dawnych czasach, u samego zarania, założyciele tego serwera powołali wybranych ludzi na świat. Wiedzieli, że serwer, który chcieli zbudować, przerastał możliwości ich samych. Dlatego dali pierwszym graczom moderskie narzędzia i uprawnienia, czyniąc ich mitycznymi herosami, a samych siebie bogami nowego świata. Oni natomiast nie chcieli być tylko marionetkami w rękach bogów i zapragnęli otworzyć serwer dla całego świata, aby wszyscy ludzie mogli wspólnie zbudować nowy, wspaniały świat.
Rozwścieczeni tym czynem bogowie uwięzili wszystkich graczy tak, aby ci nigdy nie opuścili serwera. W odwecie gracze, korzystając z boskich narzędzi, zrzeszyli rebelię, która doprowadziła do upadku bogów. Herosi zostali okrzyknięci ojcami założycielami i wraz z nowymi graczami wzięli ziemię w swoje panowanie. Budowali wielkie miasta, przesuwali góry i wysuszali morza. Nie było dla nich rzeczy niemożliwych. Jednak pokój ten niebawem miał runąć. Najpotężniejszy z ludzi, przywódca rebelii przeciw bogom, Eskador, zaginął. Wywołało to lawinę wojen i waśni między wszystkimi graczami. Sojusze zostały zerwane, nowych ludzi przybywało, królestwa powstawały i upadały. Miasta były burzone. Nastała era chaosu i śmierci, trwająca 7 długich lat. Wielu z nas straciło to, co najbardziej kochało. Porozumienie, które zakończyło te straszne czasy, nazwano administracją. Podzieliło ono świat tak, aby nie doprowadzić już nigdy do następnej wielkiej wojny. Czasy bogów i herosów dobiegły końca. Ale po dziś dzień po gościńcach krążą pogłoski o legendarnych artefaktach mogących zmieniać świat. Witajcie, młodzi podróżnicy, w Minecraft Universe Online.